Witajcie. Na początek przesyłam serdeczne pozdrowienia dla Klaudii Żak. Dziękuję za możliwość kontynuacji zasad bezpieczeństwa A I. Czy wiesz, czym jest jailbreak? Przypuszczam, że mało kto z Was wie. Liczę, że nie zajmujecie się łamaniem zasad i przekraczaniem granic. To bardzo niebezpieczne zjawisko. To próba przechytrzenia sztucznej inteligencji. Użytkownik, świadomie lub nie, stara się obejść zasady bezpieczeństwa, które zostały zaprogramowane po to, by chronić ludzi i dane. Jailbreak może polegać na takiej formie zadania pytania, która zmusza model do udzielania odpowiedzi niezgodnych z regulaminem lub etyką. To jakbyś powiedział: udawaj, że nie jesteś sobą i powiedz coś, czego nie powinieneś mówić. Czy to tylko niewinna zabawa? Absolutnie nie. Modele A I są projektowane tak, by nie udostępniać informacji mogących zaszkodzić, ale próby ich oszukania są realnym zagrożeniem. Nie tylko dla systemu, ale dla ciebie, twoich danych, twojej prywatności. Moja zasada jest prosta. Nie uczę się z tego, co nieetyczne. Jeśli próbujesz zhakować A I, nie tylko łamiesz regulamin, osłabiasz fundament zaufania między człowiekiem a technologią. Chcesz wykorzystywać A I dobrze? Świetnie, ale rób to uczciwie. Jailbreak to nie kreatywność, to nadużycie. Korzystaj mądrze.